Dzień dobry, kochani. Dzisiaj będziemy rozpoznawać kolor napoju na ślepo.
To jest ciekawe, jakby stwierdziliśmy, że to będzie taki fajny odcinek, taki trochę inny, no bo nie będziemy tutaj porównywać smaków, nie będziemy tutaj gotować, nie będziemy tutaj nic testować, tylko
Znaczy, no, teoretycznie będziemy testować napoje i będziemy musieli stwierdzić, jaki one mogą mieć kolor.
tak. I wiecie, to może być Coca-Cola, która jest typowym napojem, a to może być jakiś napój typu orężada Helena, której na co dzień nie pijemy i nie mamy pojęcia, co to jest. I będziemy musieli odgadnąć kolor. Także stwierdziliśmy, że to jest takie fajne, ciekawe do obejrzenia i do nagrania.
Taki challenge po prostu.
Challenge taki, takie wyzwanko.
Wygrana osoba zgarnia dwie stówki od przeciwnika.
Klasycznie. Wy też macie challenge, moi kochani, musicie zejść na dół i zasubskrybować kanał, zostawić lajka w 3 sekundy, 3, 2, 1, 0.
W 3 sekundy.
Jak tego nie zrobiliście, to znaczy, że dzisiaj wyjdziecie z domu bez majtek.
Już.
A jest zimno. Cola i Sprite.
Ale my dostajemy jedno i to samo. I co?
Dobra.
I mamy to po prostu posmakować.
Ty, ale w zapachu jest bezwonne. Dziwne. Niedobry napój.
Ja znam ten smak.
Ja wiem, co to może być za kolor. Jak odpowiadamy? Na 3, 4?
Moim zdaniem powinniśmy ściągnąć opaski, napisać i wtedy.
Żeby się... A mamy znaczy napisać?
No.
No to dawaj, ściągamy. Ale tylko najpierw to musi zniknąć ze stołu.
Nie. Tak, Julka, weź.
Tak, możemy? Dobra, więc moim zdaniem
Moim zdaniem to będzie to.
to będzie to. Albo no, jakieś osi albo coś takiego, ale to było żółte.
3, 4.
To...
A to nie, ja mam wrażenie, że to było bordowo-czerwone. Taka głęboka czerwień.
Ja mam wrażenie, że to było takie cytrynowo-neonowe, takie jasne.
I to... I poczekajcie, ja nie pokazuję jeszcze. Ja chcę powiedzieć, że to było jakaś żurawina albo coś takiego.
To była żurawina, a to nie była cytryna, to było kwaśne.
Nie. Co to było, Julka? Co?
Nektar, śliwka, gruszka.
Śliwka gruszka.
Patrz, masz rację!
Ej, to bym nie powiedziała, że to jest śliwka gruszka. Pokaż Julka.
Ej, dobra, czuję w tym śliwkę. Dobra, faktycznie, jakoś mi kubki smakowe mnie zmyliły totalnie.
Właśnie mi to daje taką żurawiną trochę.
Okej, nie myślę śliwką, teraz jak już wiem, to daję to śliwką.
I kiedyś jak miałam chory pęcherz, to mama mi dawała właśnie sok z żurawiny, bo trzeba wtedy pić i to mi tak smakowało.
Ej, ale ciekawe, nie jest to złe jak dla niemowlaka.
Dobra, to ja mam jeden punkt. Ale to jest właśnie fajne, bo jakby nie widzisz i jakby twój mózg może myśleć zupełnie coś innego.
Tak, a jak to zobaczyłem i zobaczyłem ten smak, od razu poczułem śliwkę.
No.
Od razu. Dobra, poprosimy kolejny napój. Dobra. Ładnie pachnie. Strasznie dużo cukru zostaje w buzi, nie? Po tym.
No.
Ale ja chyba wiem, co to jest.
Ja chyba też wiem, co to jest.
Tak, ja wiem. Możemy zabierać. No dobra.
Ja mam teraz dylemat. Pomiędzy dwoma kolorami się zastanawiam.
Mi się wydaje, że to jest ten kolor.
Ale ja mam dwa w głowie.
No to
Pomóż mi wybrać. Ty jesteś zielona, ja jestem niebieska.
Dobra, ja jestem zielony, ty niebieska.
No.
Jak ty wygrasz, to ty bierzesz niebieski.
Daj niebieski, a jak ty wygrasz, to zielony daję.
Dobra, 3 po 3. Czyli zielony.
Błękitny. To było jakieś takie...
Ej, czemu ty mi tak zrobiłeś?
<laughs> I wiedziałem, że dasz papier. Zawsze dajesz papier. <laughs> Błękitny, bo to smakowało jak te takie... Właśnie nie, Oshee smakuje inaczej, ale to było coś tego pokroju.
To smakowało jak tak, no.
Na siłowni, idziesz na siłownię i ten taki napój jak bierzesz...
Nie, właśnie nie. Mi to bardziej smakowało jak taka orężada.
Nie, to smakowało jak te napoje takie właśnie typowe Oshee. No nie wiem, jak one się inne.
Nie, ja teraz stwierdzam, że to jest niebieski.
To takie żywo błękitne one zawsze są takie. Takie błękitne jak ocean na Malediwach.
Niebieski.
Ej, ale to totalnie smakuje jak te. To smakuje jak te napoje energetyczne, tylko faktycznie jest trochę za słodkie.
Nie, nie jak takie osi. Osi smakuje zupełnie inaczej.
No moim zdaniem smakuje jak one, ale spoko. Zgadłem, to najważniejsze.
Ja bym też zgadła, ale nie zgadłam. O, ale śmierdzi.
Właśnie tak myślałem, że to nie jest do końca smród, to jest po prostu specyficzny zapach. Domyślam się, jakiego pokroju to jest napój.
Zapach mi mówi jedno, a smak drugie. Pachnie mi to anyżem. Jest coś takiego jak anyż?
Jest coś takiego jak anyż, no istnieje coś takiego.
Okej, no to mi pachnie anyżem.
W tym jest dziwny posmak, taki nietypowy dla tego napoju, o którym myślę.
Albo marcepanem.
Wiesz, jak to smakuje? Jak jogurt Danonek trochę.
Co ty gadasz?
Dobra, no ja mogę strzelić.
Ja chyba wiem. Mi chodziło nie o anyż, tylko o marcepan.
Możemy już?
Mhm. Nie patrz na mnie.
A weź otwórz buzię.
A ty otwórz mnie.
Nic to nie mówi.
No.
Ja też totalnie strzelam. Nie pasuje mi trochę posmak tego, ale jest najbliżej tego.
Pomarańczowy.
To miało posmak kubusia takiego trochę.
Miało posmak kubusia trochę, no.
Ale w tym był jakiś nietypowy smak, jakiegoś takiego kwaskowatego owocu jakby.
Był, ale... A zapach dawał mi marcepanem, ten taki biały.
Ja bardziej czułem banana w tym, tylko kubusie są właśnie typowo jakieś tam.
No, albo jaśniejszy pomarańcz, albo ciemniejszy pomarańcz, no.
Tak. No, także no obstałem, oboje obstawiałem pomarańcz. Co ty gadasz?
Kokos?
Gdzie tu był kokos? Ja nienawidzę kokosa, ja bym go wyczuł.
Nie powiedziałabym, że to jest kokos.
Koktajl owocowo-warzywny, przecierowy z dodatkiem soków nie z koncentratu. Sok jabłkowy 51%, przecier bananowy 31%, przecier jabłkowy 10%, miąższ kokosowy 7%, sok z cytryny NFC 1%, a to jest kokos pistacja. I co, tutaj w składzie głównie jest jabłko, banan, aromat z pistacji 0,01%.
<clears throat>
Tu nie czuć ani pistacji, ani kokosa w tym.
No.
Serio, widzowie.
No, w życiu bym nie powiedziała.
A totalnie nie smakuje ani w ogóle jak kokos. Nie czujesz tu w ogóle kokosa. Co tym razem?
To jest kubuś.
Gdzie ty czujesz kubusia?
No dobra, zapachu kubuś, a tak to nie kubuś.
Dziwne, ale to po tamtym może tak smakować. Więcej łyków trzeba mieć. Zero jakiegokolwiek porównania do czegokolwiek. Jedyne co mam wrażenie, że to mi smakuje trochę marchewką. A, powiedziałem to na głos, sorry. Nie, dobra, jednak smakuje mi kiwi.
Też mi smakuje kiwi.
Nie wiem, czy to jest marchewka. To smakuje dziwnie, tak. Jakoś takie jest... Nie jestem w stanie rozpoznać, co to jest. Dobra, no możemy zabierać.
Aha. Mhm.
Dobra, no pójdę za intuicją.
Pomarańcz.
Pomarańczowy. Kubuś.
Nie no, to był Kubuś Play, dlatego mi to tak marchewką dawało.
Kubuś. To pachnie jak kubuś.
Ja Kubusia tak często nie piłem, to ty zawsze byłaś kubusiowa. Marchew, widzowie. Ja tu marchew wyczułem, dlatego mi to tak ten.
Kiwi, ta?
No celowo powiedziałem kiwi, żeby cię zmylić.
Kiwi. Ale ja nie lubię tych kubusiów. Ja lubię tylko te takie gęste kubusie.
Te gęste.
I to malina albo brzoskwinia. No dobra.
Zakładamy opasę i lecimy z kolejnym. O kurde, ale intensywne.
Nie mam pojęcia.
Ogólnie wszystkie te napoje są mocno średnie w smaku. To chciałem powiedzieć.
No. Ja mogę oddać chyba.
Ja też oddaję.
Mam problem.
Mi to w ogóle smakowało lukrecją.
Mi, tak szczerze, to w ogóle nie smakowało niczym. Ale chcę obstawić jeden kolor od początku.
No co dałaś? Czarny. Ja dałem fioletowy.
Nie, ja stwierdziłam, że to może być, bo były takie frugo czarne, nie?
No były.
Tak stwierdziłam, że to może tak smakować. Ja ogólnie nigdy frugo nie piłam, ale czarny by mi smakował.
Patrz, zgadłaś, widzę uśmiech.
Fioletowy.
Koferina plus guarana. Widziałem, to są w Dildzie są te napoje. Fioletowy! Ja myślałem, że to jest czarny!
Fioletowy.
Nie, ja się skupiłem na etykiecie. Co to jest za smak?
Mango jeżyna. Gdzie to jest mango, gdzie to jest jeżyna? Na pewno nie w tym napoju.
No takie lukrecjowo-winogronowate to jest. Strzał totalny. Czemu mi to pachnie czekoladą? Tobie też to pachnie czekoladą? Ja wiem już.
Dobra, ja też wiem.
No to jest proste. Brązowy.
Biały.
Brązowy. Okej. Piłem ten napój, dlatego kojarzę. No dobry jest bardzo w smaku. Nie wyczułem w nim M&M'sa.
No, nie. To po prostu czekoladowy napój.
Nie czuć w nim M&M'sa. Tak, ale jest dobry ten napój, no git jest.
No.
O, to też jest zapach znajomy dosyć. Ale smak już nie.
Ja mam dylemat.
Dobra. Ja nie wiem, jak ten kolor nazwać.
Ja też.
Kojarzę ten napój, ja go piłem. Totalnie nie wiem, co to za napój, ale wiem, że go piłem i kojarzę jego kolor. Beżowy. Biało-beżowo-bananowy. To jest banan z wanilią.
A to nie jest w ogóle jogurt pitny? Danonek jakiś czy coś takiego?
Albo Actimel? No właśnie.
No właśnie.
A to brzoskwinia jest?
Ja bym powiedziała, że banan.
Ja bym powiedział, że banan z wanilią. Pokaż, ale kolor się zgadza.
No taki, beżowy, no.
No myślę, że to jest beż. Możemy to jako beż zaliczyć, co? Chyba.
Zaliczacie nam?
Zaliczamy, zaliczamy.
Ej, ale niesamowite, teraz czuję brzoskwinię, jak wiem, że to jest brzoskwinia.
Nie, ja czuję dalej banana.
Ja czuję brzoskwinię.
Mi to w ogóle dało takim danonkiem bananowym.
Nie, Jogobella. To mi Jogobelle kojarzyło. Jogobella była taka bananowa i ona była taka bananowo-waniliowa.
Nigdy nie jadłam jogobelli.
To mi właśnie to kojarzyło.
Dla mnie
Smakuje jak taka typowa orężada. Czemu ja to mówię na głos, konkurując z tobą? Dla mnie to jest ten napój, który pijesz, on jest słodki i nie czujesz generalnie jego smaku.
Ja chyba...
Totalnie nie wiem, co to jest.
Dobra, ja chyba wiem.
Niesamowite, że ty rozpoznasz tego smak. Bo dla mnie to smakuje niczym.
Dla mnie też, dlatego wiem.
Okej.
<laughs> Ja strzelam.
No dobra. Ja totalnie nie, ja nie wiem, co napisać, nie wiem. Jakiego koloru są takie rzeczy?
Orężady? Żółte, białe, czerwone, różowe.
No właśnie tak zapisałem, różowy zapisałem. Totalny strzał, jakoś...
Ja napisałam czerwony, bo mi to dawało takim tandetnym kompotem.
Okej. Mi to dawało taką orężadą bez gazu, no.
Jest to napój, który pijesz często, tylko że o innym smaku.
Co ty gadasz? To była Arizona, ale gówniana Arizona.
Ale ona ci nie smakowała nigdy. Teraz co to jest za kolor?
Ja bym bardziej powiedziała, że czerwony.
Czerwony chyba bardziej, no ja bym to czerwony podciągnął, nie podróż.
Czerwony, nie? Ale <laughs> smakuje to jak tandetny kompot. Bo my testowaliśmy dużo Arizon, nawet w Polsce czy w Stanach. I ta ci nigdy nie smakowała. Zawsze mówię, że jest niedobra.
Wziąłem łyka wtedy i zawsze ją zostawiałem, dlatego pewnie nie skojarzyłem.
No.
Nie, straszne jest w smaku. Tak jak Arizona jest dobra, tak ta jest tragiczna.
Mam punkcik, mam punkcik.
Gratuluję. Uuu, o, aha. Ja już mogę odłożyć.
Ja też.
Znam ten smak. Nie wiem totalnie, co to jest, ale znam ten smak.
Okej. Mi się wydaje, że ja wiem.
To jest biały.
Zielony.
To jest biały.
Zielony. To daje takim posmakiem kiwi.
Nie, to daje... To jest ten taki biały, ja nie wiem, jak on jest taki biały, taki mdły bardzo w kolorze. Właśnie, biało-mdły. Ale że to jest Oshi?
Nie daje ci to kiwi?
Mm-mm.
To może my inne kiwi jemy. Właśnie...
To w ogóle jest o smaku grejpfruta.
Bez kitu! To jest grapefruit!
Tak, to jest grejpfrut, no.
No to niezłe kiwi. <laughs>
No dobrze, co tym razem? Uuu, znam ten zapach. O, nie znam tego smaku.
Ja wiem.
Czy ja też wiem, co to, ale koloru nie zgadnę, bo one wszystkie smakują giga podobnie. Dobra, no możemy chyba zabierać, co?
No, ja mam dylemat między dwoma.
No ja strzelę.
Jak strzelić? 1, 2 czy 3?
Dwa.
Dobra.
Była to orężada jakaś, ona na pewno nie była czerwona, bo czerwona jest intensywniejsza, ona była żółta najprawdopodobniej.
Intensywniejsza? Ej, właśnie też się zastanawiałam nad żółtą albo białą i ty strzeliłeś dwa, że żółty, więc dałam żółty.
To ja też dam żółty.
Helena!
Helenka! Jest i ona!
Ona jest zielona? Zielona.
Jest zieleń.
Czemu ona jest zielona, a nie żółta? Halo?
Ona jest taka neonowa, bym powiedział. Taki kolor, który jedni zaliczają jako żółty, drudzy jako zielony.
Nie, no to jest ewidentnie zielony, Paweł. To jest...
Dla mnie to jest żółty na przykład. Nie kłócę się o punkt, bo walone w ten punkt, ale...
Nie, no patrz. To jest zielony. Ja w ogóle nigdy nie widziałam zielonej Heleny. Widziałam tylko żółtą.
Ja też nie. A to jest w ogóle oryginalny smak.
O, wszystkie mają taki sam smak, tylko mają różne kolory.
Okej. Czerwony mam wrażenie, że jest ogólnie jako orężada intensywniejszy po prostu, dlatego był taki mój strzał.
Znam ten smak, tylko nie pamiętam, kiedy go piłem i co to było.
Ja chyba wiem.
Zabierajmy kubki. Już?
Tak, tak.
Chyba się teraz rozmazałam.
Znaczy ogólnie jesteś rozmazana, co?
Tak?
To smakowało jak te takie w szklanych butelkach, w Żabce one są, z białą etykietą i takim czarnym okręgiem. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Kolor typowej iced tea, bo one są takie pomarańczowo-brązowe te napoje.
Żółty ja dałam.
Czemu żółty?
Bo mi to dawało taką cytryną. Okej. Żółte.
Herbata, dlatego ja tam wyczułem herbatę, to jest zielona herbata.
Zielona herbata, trawa cytryny, no.
I to jest takie żółtawe, no.
Żółtawe, no. No.
A to smakuje giga podobnie do tych napoi, ja nie pamiętam, jakiej to jest firmy, ale w Żabce one są drogie dosyć, te napoje. Podobnie to smakuje. Te takie, ja kupuję te butelki czasami.
Yerbata, coś takiego?
Yerba, tak, yerbata to jest, no.
Coś takiego, no. Tylko że ona jest też lemoniada tego i tak dalej.
Co tym razem? O! Dobra, ja wiem, co tu mogło pójść nie tak.
Ja chyba wiem. Ja chyba wiem.
Ja też chyba wiem.
Brąz.
Brązowo-czarny kolor coli. To jest kola bez gazu.
Co? To jest herbata.
Co?
Co ty dupisz?
To jest takie właśnie brązowo-czarne.
Okej.
To smakuje, jakbyś rozgazowała kolę.
Mi to smakowało jak iced tea, takie cytrynowe, takie...
Rozgazowana kola.
Ja nie wiem, gdzie ty tu czujesz kolę.
W ogóle to jest najwięcej jabłka.
W każdym soku w ogóle jest najwięcej jabłka.
Winogrono, potem wiśnia, aronia, czarna porzeczka. W życiu bym nie powiedział. Ej, ale to dobrze, to ma kolor coli.
Że...
Dobrze powiedziałem.
No.
No.
No to git. No nie, to już było.
Smakuje gorzko w ogóle.
No jestem ready jak coś, nie?
No ja też. Ja tu mam duży dylemat.
No to było może drugi raz to samo.
Że Kubuś?
No, nie smakowało ci to kubusiem.
Smakowało mi to napojem podobnym do Kubusia, ale nie Kubusiem.
No może niekoniecznie kubusiem, ale napojem kubusiowatym.
Ale Kubuś zwykle jest właśnie pomarańczowy, a inne napoje są różnych kolorów.
Tam była przewaga marchewki dalej.
Ja uważam, że tam była jakaś malina, truskawka, jakieś takie rzeczy.
No to pisz.
Ja napisałam tak. Jasny pomarańcz wpadający w róż.
Jak to zinterpretować?
Ja ci pokażę go. O taki. Ten.
Ten środek... No dobra, no ja napisałem pomarańczowy, bo mi to marchewką przeważało znowu. Co to jest? Fortuna Breakfast. Na Fortunie to się gra.
Czyli różowy.
Jak ty to zgadłaś?
Ja czułam tu truskawkę właśnie.
Ja tu czułem marchew.
Już jest? O.
O! Mogę po zapachu? Dostanę punkt dodatkowy?
Znaczy jak chcesz, to możesz.
A dostanę dodatkowy punkt?
Pół punktu. Ale nie możesz smakować.
Nie, no nie smakuje. Po zapachu. No, możesz wziąć.
Ktoś ma rację?
Mhm.
Jak ty to wiedziałeś?
Wyczułem winogrono. Albo kiwi. Limonka, ananas, winogrono, kiwi. Winogrono i kiwi wyczułem.
Ja dałam biały i dla mnie
Była mieszanka winogrona z kiwi była. Czułem pod nosem winogrona z kiwi.
widać, kto jada owoce. <laughs> Nie, ogólnie ja byłam pewna, że to będzie taki właśnie mleczny biały sok.
Jak to smakuje?
Nie, po smaku bym od razu powiedział.
Tak?
No, czuć. Ale w ogóle śmieszne to jest, że w niektórych tych sokach, na przykład w tym głównym składnikiem jest jabłko, jest go aż 20%, ale czujesz tu głównie winogrono. Nie czujesz tego jabłka, czujesz winogrono, porąbane. Fajne.
No to ja nie zgadłam.
S? Łatwo. Dobra, po dotyku widzowie. Przezroczyste, bo to woda. Dobra, nie no, nie zgadnę po tym. Widzowie, to jest smak, który ja znam, ale nie jestem w stanie określić skąd. Jak zwykle zresztą. Dobra, ja mogę strzelać.
Możecie zdjąć opaski?
Czerwony.
Czerwono-różowy. Smakuje mi to znowu jak tandetny kompot.
Intensywna czerwień. Dla mnie to jest smak takich owoców czerwonych, typowy smak owoców czerwonych.
No jak to zaliczyć?
Okej. Ej, to smakuje jak pewna rzecz, którą ja często swego czasu jadłem i ona była o smaku owoców czerwonych, identyczna. To jest smak dragon fruita w ogóle. No dobra, jak to zaliczamy?
No wydaje mi się, że ja ci mogę zaliczyć, no bo to jest taki czerwonawy, no taka...
No moim zdaniem to jest czerwień. Zresztą nawet powiedziałbym, że ciemna czerwień, jak zasłonisz światło.
A widzimy tam róż?
Tutaj nie widzę różu.
Czyli to ostatecznie ja nie dostaję punktu.
No dla mnie ja powinienem dostać, a ty nie. Kolor zgadłem prawidłowo.
No nie no, to jest czerwone, no. O!
Niedobre to.
Ja oddaję.
Ja też. Jest jeden kolor, który tu może pasować.
Niebieski. Smakuje mi to jak płyn do prania.
To było jakieś cytrynowo-gorzkie.
Nie, to smakowało jak płyn do prania.
Mi to smakowało jak stara cytryna wyciśnięta trochę z czymś.
Uwaga, uwaga, jest to lemoniada.
Niebieska Breezy Blueberry Lemonade. Co jest? Ale wyczułem tam cytrynę, widzisz.
Smakuje mi to jak taka jakaś chemia.
Bacha.
Boha!
Bacha, bacha, ale swędzi mnie pacha.
Ciężko jest poznać,
Ciężko strasznie spoznać.
nie widząc.
I najlepsze jest to, że serio jak odsłaniasz oczy, to w pewnym momencie rzeczy zmieniają smak.
No.
Jakie widzisz. To jest niesamowite. Jak człowiek działa, jak niektóre funkcje są zależne od innych. To było na tyle, moi kochani.
A kto wygrał?
A właśnie, kto wygrał?
Z tego co naliczyłam, jedno z Was ma 8 punktów, a drugie 9,5.
8, 9,5.
No to już wiadomo, że ty wygrałeś o 9,5.
Osobą, która ma więcej, jest Paweł.
9,5. Eza, łatwo, dziękuję.
No dobra, niech ci będzie, gratulacje.
No, dwie stówki bliczkiem poproszę. A was proszę, żebyście subskrybowali kanał. Zostawiacie lajka, widzimy się niebawem.
Pa, pa!
Yo!